Boże, Ty przez mękę Chrystusa, Twojego Syna, a naszego Pana, zniweczyłeś śmierć, która wynikła z grzechu pierworodnego i jako dziedzictwo przeszła na wszystkie pokolenia. Spraw, abyśmy wszczepieni w Chrystusa i uświęceni przez łaskę nosili w sobie podobieństwo do Niego, jak z konieczności natury nosimy, nosiliśmy podobieństwo do Adama. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Ojcze, w Twe ręce składam ducha mego. Ojcze, w Twe ręce. Panie, do Ciebie się uciekam, niech nigdy nie doznam zawodu. Wybaw mnie w sprawiedliwości Twojej. W ręce Twoje powierzam Mego. Ty mnie odkupisz, Panie wierny Boże. Ojcze, w Twe ręce składam ducha mego.
Czy też za tych, którzy nie wierzą w Boga. Ponadto otoczymy modlitwą katechumenów, którzy przyjmą w najbliższym czasie sakrament Chrztu Świętego, Żydów, którzy jako pierwsi usłyszeli głos, oraz, głos Boga oraz wszystkich ludzi, którzy cierpią. Po podaniu każdej intencji wszyscy przez chwilę modlimy się w ciszy, po czym kapłan wypowie modlitwę w imieniu całej naszej wspólnoty.
Módlmy się najmilsi za święty Kościół Boży. Niech nasz Bóg i Pan obdarzy go pokojem i jednością i strzeże go na całej ziemi. A nam pozwoli wieść życie ciche i spokojne na chwałę Boga Ojca Wszechmogącego.
Wszechmogący wieczny Boże, Ty w Chrystusie objawiłeś swoją chwałę wszystkim narodom. Strzeż dzieła Twego miłosierdzia, aby Twój Kościół rozszerzony na cały świat trwał z niewzruszoną wiarą w wyznawaniu Twojego imienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Módlmy się za naszego papieża Franciszka. Niech nasz Bóg i Pan, który go wybrał do wykonywania władzy biskupiej, zachowa go w zdrowiu i bezpieczeństwie dla swojego Kościoła Świętego, aby rządził świętym ludem Bożym.
Wszechmogący wieczny Boże, Twoja mądrość wszystkim kieruje. Wejrzyj łaskawie na nasze prośby i w swojej dobroci racz zachować wybranego dla nas papieża, aby lud chrześcijański z Ciebie otrzymuje przewodników pod zwierzchnictwem najwyższego pasterza, wzrastał w zasługach swej wiary. Przez Chrystusa Pana naszego.
Módlmy się za naszego biskupa Stanisława, za wszystkich biskupów, kapłanów, diakonów, za wszystkich, którzy służą Kościołowi i za cały lud wierny.
Wszechmogący wieczny Boże, Twój Duch uświęca całą społeczność Kościoła i nią rządzi. Wysłuchaj nasze pokorne prośby za wszystkie stany Kościoła, aby dzięki Twojej łasce wszyscy wiernie Tobie służyli. Przez Chrystusa Pana naszego.
Módlmy się za katechumenów. Niech nasz Bóg i Pan otworzy wnętrza ich serc i bramy swojego miłosierdzia, aby otrzymawszy w kąpieli odrodzenia odpuszczenie wszystkich grzechów, złączyli się z nami w Chrystusie Jezusie Panu naszym.
Wszechmogący wieczny Boże, Ty nieustannie ubogacasz swój Kościół nowym potomstwem. Pomnóż wiarę i zrozumienie katechumenów, aby odrodzeni w wodzie Chrztu Świętego zostali zaliczeni do grona Twoich przybranych dzieci. Przez Chrystusa Pana naszego.
Módlmy się za wszystkich braci wierzących w Chrystusa. Niech nasz Bóg i Pan sprawi, aby dążyli do prawdy. Niech ich zgromadzi i zachowa w swoim jednym Kościele.
Wszechmogący wieczny Boże, Ty gromadzisz rozproszonych, a zgromadzonych zachowujesz w jedności. Wejrzyj łaskawie na wyznawców Twojego Syna i spraw, niech wszyscy, których uświęcił jeden chrzest, złączą się w prawdziwej wierze i bratniej miłości. Przez Chrystusa Pana naszego.
Módlmy się za Żydów, do których najpierw Pan Bóg nasz Przemówił, aby pomógł im wzrastać w miłości Jego imienia i w wierności Jego przymierzu.
Wszechmogący wieczny Boże, Ty dałeś swoje obietnice Abrahamowi i jego potomkom. Wysłuchaj łaskawie prośby swojego Kościoła, aby lud, który niegdyś był narodem wybranym, mógł osiągnąć pełnię odkupienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Módlmy się za tych, którzy nie wierzą w Chrystusa, aby i oni napełnieni światłem Ducha Świętego mogli wkroczyć na drogę zbawienia.
Wszechmogący wieczny Boże, spraw, aby niewierzący w Chrystusa, postępując zgodnie z sumieniem, znaleźli prawdę i abyśmy przez wzrost we wzajemnej miłości oraz pełniejszy udział w tajemnicy Twego życia stali się w świecie doskonalszymi świadkami Twojej miłości. Przez Chrystusa Pana naszego.
Módlmy się za wszystkich, którzy nie uznają Boga, aby w szczerości serca postępowali za tym, co słuszne, i tak mogli odnaleźć samego Boga.
Wszechmogący wieczny Boże, Ty stworzyłeś wszystkich ludzi, aby zawsze Ciebie szukali, a znajdując Cię doznali pokoju. Spraw łaskawie, aby wszyscy mimo przeszkód i niebezpieczeństw dostrzegli znaki Twojej dobroci oraz świadectwo dobrych czynów tych ludzi, którzy w Ciebie wierzą i z radością wyznali wiarę w Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i Ojca wszystkich ludzi. Przez Chrystusa Pana naszego.
Módlmy się za wszystkich rządzących państwami. Niech nasz Bóg i Pan kieruje ich umysłami i sercami według swojej woli Abyśmy wszyscy żyli w prawdziwej wolności i pokoju.
Wszechmogący wieczny Boże, w Twoim ręku są ludzkie serca i od Ciebie pochodzą prawa wszystkich ludów. Wejrzyj łaskawie na tych, którzy nami rządzą, aby na całym świecie panował trwały pokój i pomyślność narodów, a religia cieszyła się wolnością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Módlmy się najmilsi do Boga Ojca Wszechmogącego, aby oczyścił świat wszelkich błędów, odwrócił od nas choroby, głód oddalił, otworzył więzienia, rozerwał kajdany, raczył dać bezpieczeństwo i szczęśliwy powrót podróżującym, zdrowie chorym, a umierających obdarzył zbawieniem.
Wszechmogący wieczny Boże, pociecho strapionych i mocy cierpiących, usłysz prośby tych, którzy w jakimkolwiek utrapieniu wołają do Ciebie, aby wszyscy mogli się radować, że doznali w swoich potrzebach Twego miłosierdzia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Wielki Piątek gromadzimy się na liturgii wokół tajemnicy krzyża, który jest znakiem naszej wiary i zbawienia. W krzyżu szukamy życia i miłości. Nie można wyobrazić sobie tych wartości bez tego znaku. Naśladowanie Jezusa jest niedozornie związane z krzyżem. Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje, mówi Chrystus. Za chwilę rozpoczniemy najważniejszą część dalszej dzisiejszej liturgii, czyli adorację krzyża. Od głównych drzwi kościoła zostanie wniesiony krzyż. Trzy razy będzie śpiewana antyfona Oto drzewo krzyża. Będziemy odpowiadali, pójdźmy z pokłonem. Po każdej odpowiedzi uklękniemy w milczeniu. Następnie przewodzący liturgii na znak uniżenia przed niepojętą tajemnicą śmierci naszego Zbawiciela do adoracji zdejmie ornat oraz buty i przystąpi do krzyża boso.
W dalszej kolejności każdy z nas będzie miał indywidualną możliwość oddania czci krzyżowi poprzez skłon lub pocałunek. Adoracja będzie się odbywała w następującym porządku: kapłani z najbliższą asystą, szafarze, ministranci, siostry zakonne oraz lud Boży. Za oddanie czci krzyżowi w dniu dzisiejszym możemy uzyskać odpust zupełny.
Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Wszechmogący wieczny Boże, który nam dałeś nowe życie przez błogosławioną śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa, zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia i spraw, abyśmy przez udział w tym misterium żyli zawsze dla Ciebie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
W duchu uwielbienia trwajmy przy Zbawicielu, który dla nas umarł i przeszedł z tego świata do chwały Ojca. Niech rozważanie Jego męki, jaką podjął z miłości do nas, doda nam potrzebnych sił. Niech każdy z nas postara się także jutro znaleźć czas, by odwiedzić świątynię i trwać na adoracji przy grobie Pańskim w oczekiwaniu na radosne święto paschalne.
Odszedł pasterz owiec, drogę do Betlejem. Zakończył łaski, miłości prawdziwej. Odszedł pasterz nasz, co ukochał lud. O Jezu, dzięki Ci za Twej męki trud. Ty na krzyżu tobą coś jesteś szczęśliwą. Ty dla księcia przeszła, wszystko Twe spełniło. Odszedł pasterz nasz, co ukochał lud. O Jezu, dzięki Ci za Twej męki trud. Oto boski sprawca zamki śmierci skruszył, zburzył straszne o drzwiach, nóż on życie zwróci. Odszedł pasterz nasz, co ukochał lud.
Pozycja incensi.
O Jezu, dzięki Ci za Twej męki trud. Zmiażdżył władzę szatana mocą usta swego i ujarzmił wymiar wroga piekielnego.
Incensatio Sanctissima.
Odszedł pasterz nasz, co ukochał lud. O Jezu, dzięki Ci za Twej męki trud.